TKT 48 to seria parowozów produkowanych w latach 1950-57. Przeznaczone były do ruchu podmiejskiego i pociągów towarowych. Często prowadziły składy w terenach podgórskich z uwagi na dobre wpisywanie się w łuki i tę samą prędkość konstrukcyjną w obie strony.
Pomysł był taki, żeby to była lokomotywa do obsługi pociągów osobowych w obrębie dużych aglomeracji miejskich, czyli na przykład Trójmiasta, czyli na przykład Warszawy, aglomeracji śląskiej, czyli tam te Katowice, Gliwice i tak dalej. Natomiast jakby w toku eksploatacji okazało się, że ta lokomotywa ma taką dużą dzielność, jeśli chodzi o poruszanie się w terenach górskich.
W sumie wyprodukowane zostały 293 parowozy TKT 48. Na dzień dzisiejszy pozostały tylko trzy czynne. Jeden jest w Belgii, drugi w Chabówce, a trzeci w Jaworzynie Śląskiej.
No, czekaliśmy jak kania dżdżu tego kotła, dlatego że no, po prostu rozebraliśmy parowóz. Ten remont części ruchowej, czyli podwozia ostoi, tego całego mechanizmu przeniesienia napędu, on się już jakiś czas temu skończył. No i właściwie czekaliśmy tylko na ten kocioł, dlatego że jest to tego typu naprawa, której nam nie wolno przeprowadzić. A poza tym też niespecjalnie mamy możliwości takie techniczne do tego, żeby takie remonty przeprowadzać, więc ten remont, ta naprawa główna została zlecona firmie zewnętrznej. Samo osadzenie w ramie to jest gdzieś około 7 maksymalnie dni roboczych, potem montaż tej całej armatury, tych wszystkich elementów niezbędnych do obsługi tego kotła, no i potem zaczniemy już chyba próby ruchowe. No i wszystko się okaże po prostu, że jesteśmy dobrej myśli. Tak?
W najbliższych tygodniach parowóz będzie sprawny i gotowy do podróżowania.